Cześć, witajcie w nowej serii z Minecrafta Multiplayera. I właśnie będę tu nagrywał sobie z paroma osobami i tak dalej. I jest dzisiaj ze mną,
Kapi?
no tutaj się skampił. No, dzisiaj, znaczy teraz w pierwszym odcinku, nie pokażę wam, co tutaj wybudowaliśmy sobie.
Cześć.
Teraz możecie podziwiać widoki. Tylko pomogę mu szukać slimów.
Dimy!
Dobra, dobra, idź. Prowadź do twojej kopalni.
Idę. No wchodź.
Dobra. Napiję się frugo.
Ty dalej te frugo pijesz? Frugo zielone. <laughs>
Teraz mam pomarańczowe. I pizzę do tego.
O Jezu. Dobra, chodź kopać.
No kop, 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 ja tu będę sobie patrzał. Jeszcze mogłem diamentowe wziąć.
A jaki masz?
Kamienny, a ja mam 5 diamentów.
A. O, znalazłem coś.
Kurde, głupoty gadasz.
Dobra, kopaj tam.
Nie rozwalaj tego, bo ci jeszcze lawa zleci na głowę. Patrz, lawa!
Ta lawa.
O, chudy wbił.
No.
To nie jest taki serwer publiczny, że dam wam IP i sobie wejdziecie. Tylko to jest taki serwer dla znajomych moich.
Pięcioslotowy, nie?
Taki styka. I git. O, dzięki za żelazo.
Nie wiesz go. On jest moje. To jest moje żelazo.
<laughs>
A. Ja żelazo biorę.
Jak się chami. I tak cię znajdę i zabiję.
No, chamię się. Mnie zabiłeś, jak mnie zabiłeś.
Co?
Zabrałeś mi żelazo, jak mnie zabiłeś.
Tak, to masz, to ci oddam, to jest chyba twoje. <laughs> No leży za tobą.
No dawaj.
A, już nie, to już sobie wziąłeś.
No to było moje.
Sam mi je dałeś. A w sumie ja ciebie nie zabiłem, tylko sam się zabiłeś. Bo trzeba nie spadać. <laughs> No to wiedziałeś, że kopę, to po co przylatywałeś?
O nie było drabinek.
Moje żelazo. Moje.
Nie?
<laughs> Nie bij mnie!
No, posuń się, ja... Bo się przyda.
O, ja tu nie będę robił, bo ty mnie bijesz non stop.
No, kopaj to dalej.
Ja biję. Ej, no nie bij mnie!
Aha.
<laughs> Idę sobie po kilofa, bo nie mam.
Teraz ty mnie walłeś. No to idź, ja pokopię.
No. Nie mam kilofa? Jak kiepsko.
<laughs>
Ty.
Ja nie mam łopaty.
A nie mam kilofa. A, tu mam drewno. Ja sobie zrobiłem taki most. Jakby pokażę wam, jak to działa. No jasne.
Pochwali się.
Teraz jak mam slimbale, to teraz to mogę sobie tu nasze kamienie wysuwać. Będzie lepiej działać, znaczy wyglądać. Co?
Pokaż swoje slimy. Pokaż swoje slimy.
Nie, nie chcę mi się tam schodzić.
Daj tam na dole jeszcze wodę i będzie zajebiście.
Ja sobie idę do ciebie.
Nie? W poszukiwaniu slimów.
No kop, kop. Jeszcze jakieś 2 dni musisz kopać.
No kopię, kopię.
Ja będę kopał tutaj, a ty resztę.
Ile jeszcze tego?
A nie podchodź mi pod bloki, czy tam pod kilofa, cię zabiję.
No dobra.
Oświeć.
Czekaj, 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 czekaj. A nie bierz mi tego, ja to biorę. Ty chamie.
I widzisz, już mam 6 żelaza z twojej kopalni. O. Dobra.
Tak mi oddasz. Ja mam 16.
Zajebisty plugin World Edit. Ej, zgubiłem się, wiesz?
Coś ty zrobił?
Użyłem mojego kompasu, który mi drogę Kurde!
No moja wina, że się teleportowałeś.
Użyłem mojego zajebistego kompasu, który mi pokazuje spawna do przybliżenia się. Znaczy, chciałem rozwalić dirta, a mnie jakaś wygryzło. Kurde. No czekaj, spawnię się.
To chodź tu.
T P L G P L.
Kapi.
Gdzieś zombie słychać. No!
Czekaj, bo mi się nie...
Znowu walnął.
O, jestem. Gdzie ja jestem? O. Ej, daj mi moje itemy. O kurde.
Jakie itemy? Nie mam nic twoje.
Dwa kilofy.
Aha, dobra, mam, czekaj.
O, kompas mój kochany.
Masz. A co to jest?
Jedna pochodnia.
Czekaj, masz. No jedna pochodnia, czekaj, masz dwie.
Dirt.
Co jeszcze?
Nie, dirt nie.
Masz.
Nie chcę dirtu, kurde.
Jeszcze.
Chcę tego, kamień, no właśnie, jeszcze jeden stack.
Masz.
O, dobra, już nie chcę więcej. Ej, miałem jeszcze jeden kilo, oddawaj. Kamienny.
Jaki kilof? Nie mam?
Robiłem dwa.
Aha, dobra.
Mam widzów.
Masz.
Jako świadków.
No masz tu.
Mam.
Gdzie niby? No, nie masz.
Mój zajebisty kompas przeniósł mnie na koniec świata, jeszcze dalej.
<laughs>
Diamenty! Co ja wezmę, mogę, nie?
Zostaw diam.
To co wejdzie, tam leżę, wrzuć tam sobie coś po nie.
Nie, dasz mi później.
<laughs> Co ci tak wolno idzie?
Jaki koleś.
Po co ci czerwony proszek?
Tak.
Kopa, nie marudź.
Będzie potrzebne, zobaczysz.
No, tam jest. Kurde, ich tu jest pełno.
Słyszysz zombie?
Nad nami są, nie, tutaj. Ej, one tutaj są. Ej, patrz, tutaj, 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 <laughs> tutaj. Tam kopię.
Masz jakiś miecz?
Nie, ale oświetl mi tu.
Masz jakiś miecz?
Oświetl!
Ale mi to powoli idzie, czekaj, już się gonię. No idę, czekaj.
Gdzie on jest?
Nie, no nie tak.
O, tutaj. Chodź tu. Tutaj. Wo, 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 wo. Dobra, ogarnij się.
Gdzie?
Patrz, ja go walnąć nie mogę. Tam jest lawa.
Ja uciekam, nie?
Jak wyjdziesz, to będziesz miał.
Gdzie są te slimy?
Jak wyjdziesz, to będziesz miał. Dobra, teraz...
Czekaj, zaraz oświetlę trochę.
Teraz tam idź.
Rozwal, no wal do...
<laughs> Rękę.
Dawaj tu, dawaj tu, no dawaj tu, dawaj tu, no, dawaj.
No kilofem go rozwal.
Tak. Dwa serduszka, nie?
Kilofem!
Czekaj. Idę coś sobie zjeść. Masz coś do jedzenia?
Ja go zbiję prędzej. On już dawno nie żyje.
No to czekaj tu, ja idę. Albo nie idę. Czekaj, ja tu oświetlę. Ty nie wiesz nic z tej kopalni. To po pierwsze. Znowu gdzieś jest.
Dobra, ja stąd wychodzę. Wow, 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 wow.
Ja nie mam tyle HP. Ja też stąd wychodzę. Rusz się!
No, też idę. Choć mam full HP.
Idę sobie bekona zjeść. Później tu idziemy.
No idź, idź, idź.
No idź! Będziesz mnie pchał, będzie lepiej.
Idziesz? No.
Bez skojarzeń, proszę.
Zapchał cię będę, no jasne. Co ja jestem? <laughs>
A teraz to niby co mi robisz, co?
To ty mi robisz.
Ty kurde, ty jesteś pode mną.
To ty mi robisz.
<laughs> A czy byłeś?
<laughs> Nie!
Dobra, chodź spać.
Idę, idę. Co, noc jest? O no. Czekaj zaraz, tylko sobie bekona wezmę.
Nie mam mojego żelaza. Miałem 3 żelaza i mi wziąłeś. O, ma słynna winda.
Dobra.
Która nie działa. O. O, widzicie? Slima mam, widzicie? Tego największego. Yeah! Durek, chodź go zobaczyć, nasze kapi.
Dobra, idź.
No kapi szybko, ale go nie bij.
No idź spać.
A widzicie, jaki fajny? Widzicie? Widzicie? Taki zajebisty slimek.
Idę.
Czekaj, tepnę cię do mnie.
No to otwórz mi tutaj. Jak?
Jak nie?
Lepiej nie.
Ale dalej cię tepnę. Ale nie bij mnie. Zobacz, jaki fajny.
No i bekona zgubiłem.
No to będziesz miał w kopalni, pewnie już tam u ciebie jest. I zobacz lepiej.
Ja też takiego chcę.
No nie? Dobra, idę do twojej kopalni zobaczyć, czy jest już.
Ale fajny. Ale urósł.
No, kliknij to prawym.
A już.
No, kliknij to prawym przyciskiem. Wycisz se tak.
Klikłem w nic. Dobra.
Slimie, przykro mi, żegnaj. No.
To zabijasz go?
O kurde, do dupy, kurde, ten slim znika mi co chwilę.
Czemu?
Wow, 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 opanuj emocje.
<laughs> Ja idę spać, chyba że jest rano już.
Ja! Co za skurczybyk nie dał mi małych slimów. A ty gdzie jesteś, co? Skurczybyku, co? Idę, idę, idę.
No chodź mi tu otworzyć te drzwi zasrane.
No idź.
<laughs> Sorry!
Jaki debil.
Dobra, chodź spać i się pożegnamy ładnie i to będzie na koniec.
Dzięki, nie? Wiesz.
A ja mam dobrą pizzę. Kurde, chudy nie idzie spać.
No i spać.
Muszę go kiknąć. Dobra, idź spać.
No i spać.
No nie! No, szybko spać, szybko!
Ja pierdzielę. Powiedz mu, żeby
<laughs> No idę spać.
Już.
O, już, dobra. Teraz idziemy na twoje kopalnie zobaczyć, czy są slimy.
No już, o.
Otwórz mi.
Czekaj, bo jak mi... Albo nie.
Kurde, trafić nie umiem. <laughs> Trafiłem.
Dobra, chodź. No wchodź tu. No wchodź. Idź pierwszy.
<laughs> Ja idę pierwszy, odsuń się.
Co ty robisz? No to idź.
Idę.
No idź, lagier.
Ja się zbliżę, bo cię walnę. Uderzę cię.
I nie rób mi smaka.
Tu. O. <laughs> Jestem w swojej głowie.
Ja cię uderzę.
Schowaj tego kilofa.
Kilofa cię uderzę.
<laughs>
No. No i... Jaki debil! No.
Idę. Ale ty mnie, kurde, liżesz.
Idź do góry!
<laughs> To ty mnie.
<laughs> Jak popychasz?
O.
<laughs> Zabić cię?
Jakby zachował odstępy, co?
No idź. No. <laughs>
Pije się frugo. Nie masz slimów. Co za biedactwo. Musi być dłuższe. Dawaj, kopiemy. A najpierw się pożegnamy.
No nie ma slimów.
Pożegnanie będzie takie, że wskoczysz do lawy. <laughs> Tak!
No.
No i do lawy skoczyć.
Nie.
No idź.
Nie.
Bo cię walnę. Dobra, nie.
Nie.
Jak widzę w twojej ręce kilofa, dobra, kopiemy.
Ja nie pójdę do lawy.
Kop!
A idę sobie po jakieś surowce. Widziałem tu gdzieś żelazo.
Kopię, kopię, kopię.
O, tu, o, lawa, lawa. Dobra, nie idę, bo tam jest pająk. Ej, nie bij mnie! Dobra, to się pożegnamy już, nie?
Nie bierz mi tego.
To pożegnaj się ładnie.
No.
<laughs> Weź się ładnie pożegnaj.
No to cześć ludziska.
Ukłoń się ładnie.
<laughs>
No to by było na tyle. No to trzymajcie się, cześć.
No to.